Cześć widzowie. W tym odcinku, tak jak wspominałem, może sobie obczajmy mapeczkę Mars. Poziom 40, albo tam idę do 50. A weźmy tą postać. Czemu by nie? I mamy właśnie mapeczkę tak zwaną Mars i mars-zupgradowany. No. Tu mamy raczej plus 40, czyli powiedzmy, że 44, to mamy 1 od 50. Pokażę wam najpierw tą mapeczkę. Także weź, wchodzimy. Lecimy. No i tutaj widzimy biedne świnki. Tutaj, kurde, ponury kosiarz napierdala je kuwa tą kosą. One w ogóle go atakują. <laughs> Jedno obrażenie dostał. Się wkurzył ponury kosiarz. Biedne świnki. Mamy tutaj monumenty bohaterów. Jasne strony moczy. A czemu jasne strony moczy? Mam też magów świtu. Nie wiem, czemu są nazywani magowi. Powinni być chyba kusznicy świtu, ale nie magowie. Ale tak już jest. I tutaj mamy pajączki. To są łatwe do pokonania. Tu też. Też. Tu też. Tutaj najgorzej. Bo ponieważ oni mają moc hipnozy właśnie. I oni zatrzymują naszych przeważnie robotników przy budowaniu wieżyczek. Bo naszym zadaniem jest tylko tutaj budować wieżyczki wokół tego właśnie stawu, czy co to jest. Jest tutaj mało dość miejsca, no troszkę mało jest tego miejsca na tworzenia. Także właśnie tutaj niestety są problematyczni ci przeciwnicy. I ogólnie tam jest tak mas zapchany. Przyspieszymy sobie tutaj do 20. Przeciwników będzie się tworzyło tyle, ile się da. Mapa wieżyczka będzie pełna przeciwników. To mi się wydawało, że ci pająki za chwilę zaatakują nas, ale nie ma przejścia dla nich. Przeciwników jest tyle sporo. Za chwilę mapeczka gdzieś będzie się bugowała nawet. W większym czasie. No patrzcie, ile tych przeciwników jest. Masakra, nie? I ponury kościelne niestety załatwił wszystkie prosiaczki. Świnki. Czy gościu przeszedł? Wiecie? To jest kurwa? Czy tak bugował, czy tak przeszedł po prostu? What the fuck? Oszustwo.
We're under attack. Enemies beware.
Czemu on przeszedł? Jakim cudem? What? Szczerze? Pierwszy raz mi się takie coś zdarzyło. I tutaj jakbyśmy grali więcej graczy, to byłoby więcej przeciwników.
Enemies beware.
Jakim on cudem potem się przeteleportował? Żeby to przez ten, no.
O, widzicie, to mi dają duszność. A ci nie używają hipnozy, ale jak odpalimy sobie, powiedzmy, monument ludzi. To jest? Czemu nie działa? Chyba jest za dużo, tak, za dużo po prostu jest przeciwników na mapie. Nie mogę, właśnie to jest ten problem tej mapy. Jeśli za dużo przeciwników na mapie, to po prostu mapa więcej nie przyjmuje przeciwników. Ci niestety są za słabi, żeby te pajączki nawet ubić, bo widzicie, ile oni się niby już tworzą, ale się nawet nie pojawiają. Po prostu jest przeciwników za dużo na mapie. I też na przykład ja nie mogę tworzyć ani heroesów, ani tej robotników. Dlatego lepszym rozwiązaniem jest właśnie tą mapeczkę zostawić i zająć się jej lepszą wersją, czyli to zwany właśnie Mars upgradowany. Także wybieramy, no może być więcej, może być mniej przeciwników i wybieramy znowu. Tutaj akurat biedne świnki no, są bite przez ponurego kosiarza niestety. Widzicie? Tutaj mogę tworzyć heroesów, mogę tutaj tworzyć, wiadomo, rasy jasne, i elfy, ludzie i nie ma tutaj krasnoludów w ogóle, ponieważ krasnoludy nie posiadają wieżyczek. Też są ci kurcze goście, ale chyba są w mniejszej ilości. Tak, tworzą się chyba mniej. Są też magowie świtu, ale właśnie tutaj są mniej przeciwników. Z tego względu, że właśnie tak widzieliście w poprzedniej mapie, przeciwników było tak zapchanych na mapie, że się nie dało nawet ich pokonać.
At your service. Here I am. Very well, off I go. No problem. On my way. All right then.
Bo nie mogliśmy tworzyć... O, to niestety zatrzymuje naszych robotników na większy okres czasu, czyli teraz wiemy przynajmniej ile.
Your orders? Orders?
Na 48 sekund. Już nawet dużo.
Your orders?
Po prostu wpisujemy sobie kody najlepiej na surowce, na przyspieszone budowanie i budujemy tutaj wieżyczki, ekspimy postać.
Ready to go.
To sobie zrobimy może trochę tak. Dobra. Chyba nie, muszę zapisać. Set. Nie. Jeśli nawet tam się jeden z nas zbudował, że się przyszedł na naszą stronę.
Orders?
Jeden z kolegów. Bo jeszcze szybkie budowanko, bo nie pamiętam znowu tego kodu. To mi się myli.
Set building fast build mode. Dobra.
Off to work.
I oni się dopiero muszą od hipnozy do
Off to work. Here we go. I'm on it.
no. Wpływ hipnozy musi się ukończyć.
I am ready. Follow me.
Dopiero wtedy będzie można budować wieżyczki.
Building completed.
Niestety myślałem, że tutaj są zwykłe pajączki,
Ready to go. Building completed. As good as done.
ale niestety dalej są te właśnie potworne drzewołaki.
Building completed.
A tutaj widzicie, wieżyczka już napierdziela. To jest kit, tutaj ponurego kosiarza zabijemy. Masz gnoju do tej biednej świnki. Możemy na przykład uczynić też łucznika tutaj.
Understood. Yes.
No i widzicie, tutaj się tworzą na spokojnie te pajączki.
Very well. For the glory of Aonir.
I można sobie normalnie nawalać powolutku. Pyk, pyk.
Attack!
Nic nam nie zrobią raczej, nie przejdą na drugą stronę. Także jest szansa.
Ready to go. As good as done.
I jest po prostu wokół okręgu całego możemy sobie budować na spokojnie wieżyczki.
Break's over. Time for work. As good as building completed. I'm on it.
Takie czy nawet lodowe. Ale chyba lepiej sobie wybudować najpierw te kusznicze, jak i łucznicze. Łucznicze z tego względu, że w niektórych miejscach brakuje miejsca, na przykład tutaj wiecie właśnie dwa połki, widzicie, że tutaj trzeba było wyciąć ten las cały.
Building completed.
Dlatego lepiej tutaj grać chyba w pojedynkę niż grać z kilkoma graczami.
Building completed. Break's over. Time for work.
Chyba że ktoś tam chce spróbować, to proszę bardzo.
Break's over. Time for work. Building completed.
Jest taka możliwość.
Break's over. Time for work.
Przyspieszymy nawet
Building completed.
apteczki. Raz.
Break's over. Time for work.
Tutaj już mam miejsce, także tutaj można sobie łuczniczą już wieżyczkę wybudować w tym miejscu.
Here we go. Building completed. Time for work. Ready to go. Cracking then.
Nie tylko właśnie ci hipnoza są wkurzające, tak to tyle.
Construction has been completed.
Hipnoza!
For the glory of construction has been completed.
No i ogólnie to też właśnie mapeczka taka do ekspienia właśnie.
It shall be done.
To chyba powinien też atakować lód.
Construction has been completed.
Tak, te bliskie przeciwników będą atakować, to dobra. Tutaj jeszcze można sobie wziąć średnie kwatery, wybudować.
As you wish.
Mieć światę mistrza drwalskiego, żeby wyciął te wszystkie drzewna.
Construction has been completed.
Here I am.
Bo tutaj wiadomo, potrzebujemy sporo miejsca.
It is my duty.
To ta gra jest trochę taka przygłośnawa znowu.
Construction has been completed.
No i wydaje właśnie.
Jak widzicie, nie mam takiego limitu, na każdej mapie jest jednak limit przeciwników, niestety, jak widzieliście. W tej wersji nie mogłem nic stworzyć, bo po prostu było za dużo przeciwników. Ale mogę sobie na to pozwolić. Ja to mogę przyspieszyć do 50, kurwa.
The rune's orders.
Łucznik Ulmę. Trochę mu schodzi, żeby zabić pajączka, ale w końcu może mu się uda. No i udało się.
The rune's orders. For the glory of Aonir.
Troszkę mu to zajęło, ale daliśmy radę. I magowie właśnie tak stoją w dupy w miejscu. Aby na przykład tutaj użyć umknął jeden, żeby byli pod naszą kontrolą. Mogliby im kazać zabić tego pajączka albo coś. Starać się zabić go, ubić. Wiadomo. Wiadomo jak jest.
Building completed.
Fully completed.
Break's over, time for work.
I taki plan niestety jest denerwująca z tego względu, że nasi robotnicy po prostu z tego wpływu się otrząsną, to wtedy właśnie stoją w miejscu i nic nie robią.
Building completed. Building completed. Building completed. Building completed. Very well, off I go. Building completed. On my way.
A zbudować budynki to stoją w miejscu.
Building completed. Very well, off I go.
Niestety. Trochę tutaj wieżyczki
Building completed.
tam kolegów rozwalić.
Break's over, time for work. Building completed. As good as done. Building completed. Here we go.
Także polecam tą lepszą właśnie wersję jak dla mnie, czyli tą mniej zbugowaną, bo tutaj limit na spokojnie zrobimy.
Building completed. Break's over, time for work. Building completed. As good as done. Building completed.
Widzicie, już się kolega zatrzymał. A poziom nam nawet wbija, mamy prawie połowę poziomu 44. 50? Nie. 20. A, czekajcie. Przyspieszenie czasu muszę dać, a nie. Wydawało, co się tak dzieje, tak powolutku. No i tutaj tak samo bohaterowie to przydaje się tutaj Marka chyba i Edis.
At your On my way.
Czekajcie, ten co ma falę, czy no ten deszcz ognia i zamieć. I tylko przydadzą. To też jak dużo, dużo użyjemy tych właśnie efektów, to też się może zbugować mapeczka. Niestety.
Speak.
Już wycięły? O, widzicie, tu mam tyle miejsca. To jeszcze muszę wyciąć. Pyk.
So construction has been completed. As you wish.
No tutaj właśnie musimy tak umieścić te budynki w miarę,
Construction has been completed.
żeby było miejsce
Construction has been completed.
wokół tej właśnie całego kręgu Marsa.
For the glory of our has been completed. So be it. Construction has been completed.
At your command.
Yes.
Very well. 'Twill be done. Attack!
44 wbiliśmy, nawet nie wiedziałem kiedy. Otóż to tyle, jeśli chodzi o tą mapeczkę. Żeby stąd wyjść, to trzeba po prostu escape'em nacisnąć. No tyle sobie wbije poziomu wystarczy. Otóż tyle, jeśli chodzi o tą mapeczkę. Polecam tą lepszą wersję Marsa. I tutaj właśnie to, co teraz obczajam sobie, czyli Mars ten. Do wbijania levelów powyżej 40 levelu. No cóż, dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się i na razie.